Przybliżę Wam do kamerki. To jest opuncja figowa, po włosku nazywa się Fighi di India. Pamiętajmy, że jeżeli będziemy kupować w polskich sklepach, nie dotykamy tego, bo to są owoce, które rosną na kaktusie. A jak wiadomo, kaktus ma małe kolce i te owoce tego kaktusu, kaktusa są z kolcami, są tak niewidoczne, że jak tylko dotkniemy, to od razu mamy takie małe igiełki. Są niebezpieczne. Dzieci tego nie mogą dotykać, więc jeżeli będziecie kupować w polskich sklepach, zakładajcie sobie rękawiczki, uważnie kładźcie do woreczka, bo ja nie wiem, czy w Polsce sprzedają te figi di India, inaczej opuncja kaktusowa, czy sprzedają w takich opakowaniach. Tylko co nagrałam filmik na temat właściwości odżywczych opuncji. Opuncja jest naprawdę zdrowa i pokażę Wam, jak opuncję figową rozkrawamy. Pamiętajmy, że jeżeli kupujemy w sklepie i leży luzem w polskich sklepach, bo u nas we Włoszech jest pakowana w ten sposób, tu jest tak, takie właśnie opakowanie plastikowe, to musimy wziąć rękawiczki. Myślę, że dobrze widać. Jeszcze ją przybliżę, żebyście zobaczyli, ale broń Boże, żeby dziecko dotknęło, bo te owoce opuncji figowej rosną na kaktusie, a jak wiadomo, kaktusy mają kolce. Nie dotykamy, kompletnie nie dotykamy. Ja sobie tutaj przygotowałam dwa talerzyki i teraz powiem Wam tak, że tu rozkrawamy, kochani, o, o, i tu rozkrawamy, o, i teraz tak robimy, ok. Pamiętajmy, że po prostu nie możemy dotykać rękoma i zobaczcie, to nam po prostu odejdzie. I tak go, nie wiem, czy dobrze widać, widać, bo ja się sama nagrywam. Zobaczcie, jak to nam obchodzi. Po prostu wbijamy widelec tu, w tą naszą, w ten nasz owoc i ściągamy skórkę, widzicie? Broń Boże tu. I teraz przekładamy na talerzyk. Jeszcze jedną opuncję wezmę, czyli figi di India po włosku. Obcinamy tu. Dobra, trochę obcięłam za dużo, bo jest owoc w środku, ale to nic, tak ma być. W Ostii widziałam te właśnie kaktusy z tymi owocami. Jeżeli mi się uda podejść pod ten dom, gdzie rośnie ta właśnie ten kaktus z tymi owocami, czyli opuncja figowa, to po prostu e, mm, nagram. Zobaczcie, on jest bardzo dojrzały i w tej chwili już ten miąższ tutaj mi się przyczepił do skórki, ale to nic nie szkodzi. Ja to jakoś zrobię. No widzicie, no jak jest bardzo dojrzały, no to tak wygląda, że po prostu trzeba go wyciągnąć delikatnie ze środka, ale nie dotykamy skórki. Nie dotykamy skórki, bo są właśnie te Kujące kolce. O, delikatnie. Dzieci nie mogą tego dotykać. Kompletnie. O, okej. Ja też nie mogę dotykać, bo jak tylko przyniosłam to opakowanie, to muszę Wam powiedzieć, że no normalnie tragedia. Tylko co muskłam ten, ten owoc i zaraz już mi się wbił y, y, kolec, la spina po włosku. Dobra, jeszcze jedno otworzę, to już będzie do obiadu. Po obiedzie zjemy, bo my owoce jemy po obiedzie. Dobra. Ja chciałam się zapytać, czy ktoś jest pierwszy raz na moim kanale, bo jeżeli jest ktoś pierwszy raz, to nic, proszę o subskrypcję, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija, ma, jest reklamowany przez YouTube'a, bo jeżeli ktoś ogląda, subskrybuje i udostępnia, to YouTube częściej promuje ten filmik, a wiadomo, że tutaj jest moja praca, mój czas, zaangażowanie, także ja zawsze proszę Was o to, o to wsparcie, a to Was nic nie kosztuje. Kliknąć na subskrypcję nic Was nie kosztuje, także naprawdę bardzo Was proszę. Dobra, tak wygląda obrana figa di India, czyli opuncja. Jak jest przedojrzała, to wyciągamy widelcem i, i kładziemy, broń Boże, ręką. A tak jest mniej dojrzała. Bardzo, jaka jest pyszna, to ja już Wam mówię. Najpierw spróbujemy tą zieloną. No, trzeba ją jeść, bo jest dużo, jest bardzo zdrowa. O, mm, pyszna. Ale ta dojrzała, pokazuję. Mm. Całkiem inny smak. Dojrzała ma inny smak, a taka zieleńsza inny. Ale jest rewelacyjna, mamma mia. Kupujcie takie figi d'India, chociaż nawet raz w życiu, żeby spróbować, jaki ma smak ten owoc. Owoce takie, można powiedzieć, egzotyczne kupujmy, nawet y, dla spróbowania, żeby porównać, bo my mamy inne smaki w Polsce, tylko gruszki, śliwki, jabłka, czereśnie, wiśnie i tam inne krzewowe owoce, a takich owoców nie mamy i nie mamy możliwości sobie posadzić, bo nawet nam nie urośnie w Polsce. Mm. Pyszne, ale we Włoszech rośnie. Dobra, dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Pozdrawiam serdecznie stałych widzów i nowych widzów i dziękuję za suba. Ciao! Przyjechałam pospacerować do portu tu nad Ostii, bo jeżeli ktoś nie wie, to już wie, że Rzym ma port. Jest cudowny port, e, pełno jachtów. Zaraz zobaczycie na filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu, pozdrawiam Was serdecznie z Ostii i z portu.
No.